Hej, siemano, miało być P Z W, ale Odra jest bardzo brudna. Też nie wiedzieliśmy do końca, gdzie jechać, więc z Kamilem, z jego tatą i jeszcze chyba tam z kolegą taty pojedziemy na sielską wodę. Tak, ta znana bardzo woda komercyjna, znowu komercja. Eee, no, dzisiaj mam nadzieję złowię swojego pierwszego w życiu jesiotra. Oby się to sprawdziło, aczkolwiek tak jak mówię, dzisiaj tak bardzo towarzysko, ale mam nadzieję, że też się wyszalejemy, bo idzie się na tej wodzie wyszaleć. Chyba jedna z najlepszych wód komercyjnych pod względem rybostanu e, tutaj na Dolnym Śląsku. Nie hejtujcie mnie, tak, tak, tak wiem, że tak chyba jest. <laughs> No dobra, yy, to co? No to chyba do zobaczenia z nadwody. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Zawsze to mówię, ale zawsze po prostu mam nadzieję. <laughs> Piękna pogoda. Jest za piętnaście piąta. Myślę, że gdzieś od szóstej, przed szóstą zacznę łowić. Już dojeżdżam do Sielskiej Wody. Fajnie to wygląda, jesteśmy. Remik, Kamil. Pierwsze branie po pięciu minutach. Ja się jeszcze rozkładam. Ty, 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 ty. Tu są toalety, więc elegancko. Tam jest ten bar dalej. Dobra. I do siebie. O. Taki, nie? Fajny. Taki z trzy kilo ma, nie?
No, no tak.
Sobie podnęcimy. Tutaj na śmierdząco. Tutaj owoc, owocowo bardziej. O, i pojemniczki na mocz. <laughs> Dobra. Pikantna kiełbasa. Lecimy. Bloodworm. I tutaj ten zielony sonobajc. Na pikantną kiełbasę, nie? Byczek. Tak, czemu ja to?
Jak żbierz ty chyba.
Serio?
Nie, za mordy, tylko za...
O, ten obrócił się. Ale fajnie jedzie. Numer dwa. Rzut numer cztery.
Czaił się, czaił, ale... Czaił się, czaił.
Skisłe masło od Marosa. Zobaczymy. Coś to skisłe masło mi tylko tak trąca i... A co ty na odległościówkę na Rangersa? <laughs> Kolejny na ananasa. O, taki piękny jesiotr kolega złowił. Zaraz zmierzymy, nie? To weź go odepnij i zmierzymy. O, powinien popłynąć. Weź tak pomachaj trochę ogonem. O, poszedł. Gratuluję, gratuluję Wojtek.
Dziękuję.
Szczęśliwy?
Tak.
No to dobrze. Mam ja. Na anan, ananasika remik. O już dawaj. Zobaczcie. Taki karaś. Ale silny skubaniec. Na razie dwa karpie, jeden karaś. Z boku też z dziesięć karpi i jeden jesiotr sto dziesięć centymetrów młodego. O tak trzymaj. A nagrywaj tam. Skisłe masło Maros. <laughs> Ale mały, czekaj, żebym ci w zestaw nie wjechał. O, i na drugą od razu jest branie.
Nie, bo się zaczepiło się może.
Remik, pchnij.
Przeszło?
Nie, na drugą wędkę było branie, ale już puściło. Nagrywa się?
Mhm.
Dobra, wyłącz i ciągnij tu. Taki karaś na skisłe masło. Fajne. Równo czterdzieści centymetrów karaś. zero dwanaście przypon. No dobra, to ja za trzydzieści minut przyjdę. Jaki to jest kijek?
Shimano Speedcast.
Do ilu gram?
dwadzieścia pięć.
zero dwanaście przypon, odległościówka. Ciągnij na chama, to zero dwanaście to wytrzyma. Kamil, dawaj. <laughs> Dawaj go.
Trzeba czekać na bombę.
O, ale piękny. Już taka ten, nie wiem, z trzy cztery kilo, nie?
Za.
Fajny karpik. Fajna zabawa, nie? Jak wam się zepsuje gwint w podbieraku w sztycy, to sobie połóżcie na przykład jakąś szmatkę, mokrą chusteczkę i wkręćcie i będzie działać. Taki patent. Chwilowo nic nie bierze. Tu mamy matę, wiaderko, elektrostatyk W trzy, ta torba Koga, fajna kresta, pokrowiec, standardowo dwa podbieraki. I się kuzo bez podnóżka, super bez podnóżka, elegancko, ale tu płaściutko jest, więc nie ma problemu. O, to, to ja rozumiem. Karpiki biorą, nie wiem, z dziesięć wyciągnąłem. Zobaczcie, ile ludzi. Tu, tu, tu wszystko pozostawione. No piękna pogoda, więc nie ma się co dziwić. Ale jesiotrów jakoś nie widać. Tam wyciągnęli chyba jednego. No i młody z rana jednego. Na razie same karpie, karasie, leszczyki, leszcze, byczki. A mi ja jesiotra. A czekaj, jeszcze go nie zmierzyliśmy. sto,
Osiem.
sto się, sto osiem, no. sto osiem centymetrów. Na, na skisłe masło.
O, cent... o centymetr, o centymetr mniejszy od mojego.
Na marosa. No. Jest rybka. To wypuszczamy, nie?
Tak.
Ale ładno ma to ogon.
Kamil, patrz, ucz się, ucz się. Tak wygląda jesiotr. <laughs> Patrz, jeszcze nie chce pójść, się wymęczył. No idź. Patrz, nie chce pójść.
Puść go, płyń.
Puścić go?
No, puść go normalnie.
Największy karaś dzisiaj. Ładny, no to jest czterdzieści coś, nie?
No. czterdzieści pięć gdzieś będzie.
No. Dobra, małe podsumowanie, bo trochę tego materiału chyba wyszło. Słuchajcie, złowiliśmy około trzydziestu, myślę, karpi, w tym też jakieś tam Japońce, karasie. Złowiłem karasie czterdzieści centymetrów, więc też fajnie, cieszy mnie to. Aczkolwiek dalej, mówię, dalej Jakby tutaj powiem, że moje łowienie to jest łowienie pikerem, łowienie federem, a tutaj tak kurczę te karpi, karpiki, to znaczy to jakby pewnie fajny karp wziął, to też inna zabawa, tak to brały głównie dzisiaj karpie do dwóch i pół kilograma. No ale godzinę przed końcem ten jesiotr sto osiem centymetrów, na, w podajniku był bloodworm z zielonym y, sonobajcem, y, na w gumce Maros, y, Maros skisłe masło i to jeszcze tak podlałem lekko, pierwszy raz w ogóle krylem, taką lawą z Winnera. Przerzuciłem, raczej rzucałem w ogóle blisko brzegu, rzuciłem ten zestaw, bo tak to łowiłem cały czas dalej, dalej, dalej. No ale tak jak mówię, na padło może z pięć jesiotrów, od kiedy my siedzieliśmy tak do tej dwunastej, trzynastej jakoś, na jakoś dwudziestu wędkarzy, więc wcale nie, nie był to taki jesiotrowy dzień. No ale tutaj karpiowo na pewno żeśmy byli numer jeden pod tym względem. Na pewno byśmy byliśmy numer jeden, więc yy, nie ma co dyskutować. <laughs> Kamil się bawił na odległościówkę, na zero dwanaście przypon złowił największego karpia. Nie ważyliśmy, ale na oko z trzy i pół kilo miał, może pod cztery podchodził. No taki trzy cztery kilo. Eee, Remik też tam bardzo ładnie ciachał na dzień dobry, to w ogóle karpia za karpiem ciachał, taka zabawa, że na, na całego. Mi trochę na początku gorzej szło, ale potem się już rozkręciłem. No i ten jesiotr. Łowisko bardzo fajne, właścicielka fajna, jest na miejscu jedzenie, jest, są toalety, w ogóle były za plecami, jak widzieliście. Można sobie wynająć domek. W ogóle tak sobie pomyślałem, że może sobie wynajmę ten domek, mimo że to jest godzina od Wrocławia. Na przykład, ale bardziej tak w tygodniu, żeby tyle ludzi nie było. Nie jest głupi pomysł, tak w poniedziałek, czy wtorek, a w środę do domku, nie? No, no to chyba tyle, fajnie było, następny wyjazd chyba będzie z pikerem, tak? Yy, dziękuję, że oglądaliście, zostawcie łapeczkę, zostawcie suba, napiszcie komentarz, czy wam się podobał ten film, czy nie. Ja tak zawsze jakoś tak cicho staram się mówić nad wodą, jakbym w ogóle nie żył, ale też nie chcę innym przeszkadzać, stąd po prostu czasami taki marazm mi się wkrada. I wiecie, samemu też jest często ciężko kręcić, więc i tak tutaj dzisiaj troszeczkę miałem pomocy ze strony młodego Wojtka. No to yo, fika flow.